Mamed, w takim razie to, od czego chciałbym zacząć, a co już jest oficjalnie wiadomo, uzgodniłem to z Darią, no to właśnie Daria Albers w twoim sztabie. No i rozmawiałem z nią chwilę wczoraj, no i trochę wiem już i wiem, że ta pomoc się przydała i w samych superlatywach się wypowiadasz o tej współpracy, więc swoimi słowami jakbyś ocenił tę pomoc, no bo zdaje się, że ktoś taki by się przydał już jakiś czas temu.
Bardzo, bardzo duża pomoc, naprawdę nie spodziewałem się, że aż tak będzie to działało. Jak wiadomo, miałem problemy wcześniej z koncentracją na te sprawy, więc nad tym pracujemy. Szczegółów nie będę wchodził. Jest naprawdę... Dziękuję bardzo Darii za to, że podjęła się tego, że znalazła czas, żeby dołączyć do naszego teamu i mam nadzieję, że coś fajnego, owocnego w sobotę z tego wyjdzie.
No podobno ma być w narożniku, ale nie twoim, tylko Scotta i mu podpowiadać, żeby dał ręce nisko, wystawiał brodę i ma podpowiadać, ale na twoją korzyść.
Nic nie wiem na ten temat.
I ma nie oddychać. Ty masz oddychać, on ma nie oddychać.
Tak dogadałaś, Daria? Tak było? Nie?
W pierwszej rundzie ma nie oddychać, później już.
Dobra, zostawmy to, co będzie, to będzie. My się skupiamy na tym, co my mamy zrobić, więc to jest najważniejsze.
No właśnie, i tutaj to, co powiedziałeś na poprzednich wywiadach, na poprzednim Media Dayu, że w pierwszej walce Scott coś tam obiecywał, a troszeczkę cię oszukał i jednak tę walkę zamierzał przeleżeć. Myślisz, że plan będzie miał teraz inny? Czy to już cię nie obchodzi, jaki on będzie miał plan? Ty jesteś gotowy na każdą ewentualność?
Wiesz, no, pierwszej walce oszukał, no to na tym polega ta gra. Dobrze to wszystko rozegrał w pierwszej walce. Mega miał taktykę pod to. Nie spodziewałem się tego, no w ogóle nasz cały sztab trenerski nie spodziewał się, że on w ogóle będzie szedł do parteru, bo wszyscy wiedzą, że nokautuje wszystkie w stójce. No i zaskoczył w pierwszej walce jak najbardziej. W drugiej mi się udało jego zaskoczyć, więc się trochę znamy. Teraz nie wiem, jak to będzie. Już dwa razy walczyliśmy ze sobą. Jak będzie, co to będzie się działo, nie mam pojęcia i to właśnie mnie rajcuje.
No właśnie, jak do tego pojedynku na tym etapie kariery podchodzisz? Czy masz chęć zamknięcia tej trylogii, to jest cel nadrzędny? Chcesz się dobrze bawić, chcesz się pokazać dobrze kibicom? Co Mamed nam zaprezentuje w klatce, co jest dla ciebie najważniejsze?
Wiesz co, tak jak mówiłem, od kilku lat nie cieszę, jakby nie prezentuję w 100% siebie, tak ja sam dla siebie, nie dla ludzi albo sam wewnętrznie. Natomiast ja myślę, że gdzieś tam do tego momentu 2015, 16, 17, tam 18 Nie chcę się udowadniać czegoś ludziom. To, co miałem zrobić, już zrobiłem. Walczę dla siebie, jeżeli walczę dla siebie, to walczę też również dla swoich kibiców. Robię to dlatego, żeby się bawić tym, ale bawić się na najwyższym poziomie. A Scott Askham jest to ten najwyższy poziom, jeden z najwyższych poziomów, więc to jest motywujące i cieszę się bardzo, że jestem na takim dużym wydarzeniu, w walce wieczoru z takim zawodnikiem.
No właśnie, wspomniałeś o tym, że ty już nic nie musisz udowadniać i że tutaj też walczysz dla kibiców. Czy jest dla ciebie zaskoczeniem, skoro trochę o zaskoczeniach też mówimy, że ta gala na Stadionie Narodowym jednak przyciągnęła aż taką wielką uwagę, bo były obawy, czy będzie to tak zapełniony stadion, czy nie będzie, a jednak się okazało, że to KSW cały czas jednak działa, ta magia jest.
Magia jest, ona była i jest. Myślę, że tyle lat na rynku prawdziwego sportu, potu, łez, krwi, ciężkiej pracy wszystkich. Myślę, że to się opłaca i do tego ludzie przychodzą, bo doceniają to, chcą to oglądać, przeżywają to razem z nami tak naprawdę. Każdy z nas ma swoich kibiców i każdy przychodzi właśnie po to, żeby obejrzeć swojego ulubieńca i obejrzeć piękne sportowe wydarzenie.
Czy to jest jakieś takie szczególne wydarzenie rzeczywiście dla sportowca, jak mówisz, taka gala na stadionie przy takiej ogromnej liczbie widzów, w tym zupełnie innym klimacie?
Wiesz co, oczywiście, że tak. To jest wielkie wydarzenie. Dla mnie przynajmniej już drugi raz jestem, dwie gale, pierwsza gala na stadionie, druga jestem, też biorę udział w niej. Nie to, że jeszcze w walce wieczoru drugi raz, sam udział jest wielki jeszcze w walce wieczoru, przed taką dużą publicznością. Tak naprawdę przekaz tylko nie jest sport, nie tylko sport, tylko myślę, że sama idea sportu jako dyscyplina, jako jakby kultura i tak dalej, bo sport to nie jest tylko MMA, to nie jest tylko mordobicie, to jest ciężki kawałek chleba. Nie tylko zawodnika, również całego sztabu trenerskiego, ludzi dookoła. I to jest przekaz, nie tylko. To fajnie, że ludzie przychodzą oglądać nie tylko samą walkę, tylko zawodników, bo znają ich. I to jest piękne.
Mamed, jeżeli chodzi dwa słowa o przygotowaniach, czy ty coś zmieniasz w stosunku do poprzednich, czy jeszcze poprzednich przygotowań? Trenujesz mniej, trenujesz więcej, bardziej się oszczędzasz, więcej czasu poświęcasz na fizjoterapię, na regenerację? Jak wygląda to na przestrzeni lat? No bo oczywiście lekarze mówią, że twój organizm jest 10 lat młodszy, natomiast no pewne rzeczy się oszukać pewnie nie da.
No wiesz co, U mnie tak fajnie się team układa, że Michał Garnas układa mi jak tam przygotowanie fizyczne typowo takie, żebym wytrzymałość plus odnowa, dba o to bardzo. Paweł i Szymon dbają o technikę, sparingi, te sprawy, wszystko pięknie, obserwują mnie, widzą. Znamy się tyle lat już, że oni widzą, gdzie mam odpuścić, gdzie mam przyspieszyć. Nie robię treningów tyle co robiłem 6-7 lat temu, robię raz dziennie, trenuję. To zupełnie, w zupełności starsza. Plus dołączyło do nas jeszcze Daria i dołożyło kolejną dużą cegiełkę do naszej pracy. I myślę, że jesteśmy gotowi. Ile tam treningów zrobiliśmy, to jest jakby ważne, ale dzisiaj już nieważne, bo już to zrobione jest.
W takim razie mniej o walce, o twoim nowym przyjacielu, który daje ci dużo milczeć, Artur Szpilka przyjechał do Olsztyna, odświeżył formułę, odświeżył klub, spowodował, że nagle wszystkim się właśnie taki uśmiech pojawia, że gdzie on się pojawi, to tak to wszystko wygląda. No dużo rozmawiałem, czy on dużo mówi, to dużo słuchasz, to już wiemy z innych wywiadów. Jak ci się układa znajomość z Arturem?
Bardzo ładnie. Milcząco. Tak, przyjechał do Olsztyna, przyjął klub. Wszedł i przyjął go. Po prostu.
A wiesz, jak to się nazywa? Bo wiem, że próbowałeś go wcisnąć w maliny, że Szymon Majewski jest głównym trenerem obok Pawła Derlacza. On w zasadzie w to uwierzył. Trzeba było mu to wyjaśnić, że jednak nie.
Nie, on, wiesz, na czym to polega? Bo tu widać, że on nie słucha. Jak ten Szymon Majewski. Dwa razy mu powiedziałem. I dwa razy nie słuchał. Czyli trzeba tylko przyjmować informacje, ale nic nie mówić, bo i tak nic nie przyjmuje. Natomiast fajnie było, no super, przyjechał, posparowaliśmy, fajny człowiek. Tak jakby gdzie nie wejdzie, to jest taki światło takie sobą wnosi, <laughs> naprawdę.
No w takim razie, a co do klatki wniesie, no bo wydawałoby się, że jego przyjazd do klubu miałby wskazywać na to, że ty masz mu powiedzieć, jak wygrać z Mariuszem. No ale umówmy się, no on nie ma tych umiejętności technicznych, zapaśniczych, jakie masz ty i musisz szukać swojej szansy gdzie indziej.
Nie.
Czy uważasz, że może niekoniecznie, że nie musi Artur tej walki wygrać w stójce?
Wiesz co, tak naprawdę on przyjechał do mnie bardziej pomóc mi, bo to Mańku, dobra stójka, ręce bardzo dobre i tak naprawdę mi chyba bardziej zależało na tym, żeby on przyjechał i z nim porobić. Natomiast tak jak mówisz, no, on ma swój plan, swoją taktykę, jest waga inna, on jest ciężki, inaczej pracuje, więc to jest jakby, ma swoich trenerów, oczywiście są podpowiedzi, coś tam każdy z nas coś sobie nawzajem podpowiada. Natomiast on ma swój cel, ma swój plan I zobaczymy to w sobotę, jak Pudzian i Artur to rozwiążą.
A jak dużo szans dajesz Arturowi na zwycięstwo? No bo nie jest faworytem. Wiadomo, że Mariusz doświadczenie ma olbrzymie jednak. Ale czy myślisz, że to faktycznie stójka to jest jedyna szansa Artura na wygranie tego pojedynku?
Wiesz co, no gdzieś też, no myślę, że tak, no bo no, nie będziemy się łudzić, wiesz, że no Mariusz ma mega doświadczenie, jeżeli chodzi o MMA i on raczej będzie dążył w 90% do sprowadzenia Artura, bo jest tym dobry i potrafi utrzymać zawodnika w parterze. I teraz kwestia tego, kto lepiej wprowadzi swoją grę podczas walki.
Artur był w Olsztynie, a ty byłeś w Warszawie, w Warszawskim Centrum Atletyki. Chyba 3 czy 4 nawet sparingowe środy tam spędziłeś. Jak ci się podobało i jak się czujesz na tle tych zawodników, którzy tam trenują, kogo byś wyróżnił, z kim porobiłeś, jak ten sparingi oceniasz?
Wiesz co, <laughs> w szczegóły nie będę wchodził. <laughs> Byłem 2 albo 3 razy byliśmy, pamiętam. Robiłem z Patrykiem Grabowskim, mega zawodnik, to ale waga to pójdzie chyba 9-3, no słuchaj, ma rekord chyba 2-1, ale dla mnie ten zawodnik jest czołówka, nie?
9-3.
Naprawdę jest solidny.
Tak wszyscy mówią.
Bardzo solidny jest, twardy, mocny, wie co robi, dobry ma przegląd, ładnie, dobrze pracuje, bardzo fajnie się pracowało, ciężko było. Potem pracowałem z Piotrkiem takim, znaczy takie nie miałem dużo, bo miałem parę sytuacji, które nie mogłem kontynuować sparingów. Gdzieś tam coś skręciłem, coś tam zakręciłem, coś tam, wiesz, nie wiem. Zrobiłem 3 po 4 rundy, raz robiłem 3, raz robiłem 2 rundy, bo niestety dalej nie mogłem kontynuować. Ale mega owocne.
A jak udało się posparować z Jankiem Błachowiczem? Czy na etapie jego też przygotowań i twoich, no to jednak taki sparing nie miał sensu?
Wiesz co, my w jednej klatce sparowaliśmy jednocześnie, on też Patrykiem sparował i z innymi chłopakami, natomiast stylistycznie jakby ja jemu nie pasuję jako jego przyszły oponent i on mi tak naprawdę, bo i to nie było sensu, więc jest też wagowo jestem mniejszy, myślę, dla niego to nie było też sensu.
Czy to, że Scott spędził około 4 miesięcy w American Top Team, robi na tobie jakieś wrażenie, że przyłożył się do tej walki, zamknął się tam tak naprawdę, myśląc tylko o tej trylogii, o tym rewanżu, no bo wiadomo, że macie jest 1-1, no ale to on ostatnio walkę przegrał w słabym stylu dla niego i na pewno będzie chciał się zrewanżować.
Myślę, że wiesz, no, każdy z nas ciężko trenuje do każdej walki, czy to on cztery, on wcześniej też trenował tam, gdzie indziej i każdy z nas się przygotowuje do każdej walki ciężko. Czasami jest tak, że coś źle pójdzie w kontekście robienia wagi, nie wiem, kontuzje, przeziębienie i tak dalej. Niektórzy wychodzą, niektórzy nie wychodzą do walki w tym stanie. To jest kwestia tego, żeby doprowadzić siebie do samej walki w dobrym stanie fizycznym.
A jeżeli jest stan fizyczny, wszystko dobrze, to i psychiczny jest ok. Więc jego 4 miesiące, on wcześniej trenuje, trenował ciężko, więc jakby myślę, że to ani na niego, ani na mnie wrażenie nie robię, gdzie byśmy nie trenowali.
To jeszcze jedną rzecz dopytam. Teledysk do KSW. Walczysz w main evencie, jesteś bardzo muzykalną osobą, jesteś członkiem zespołu Wpierdoli się razem z Maciejem Kawulskim, a jednak nie macie w tym klipie jako tako, czyli nie masz swojego dopisanego rapera, nie ma zwrotki z tobą. Jakie są kulisy tego, czemu się nie udało tego zrobić?
Nie, nie umiem rapować. Nie.
A to nie ty miałeś rapować.
A ja chciałem, ale nie umiem. Nie udało się po prostu.
Nie udało się wynegocjować.
Nie, nie twój poziom na razie jeszcze. Musisz trochę się podszkolić. I tyle, no.
No to może w takim razie no jakby my doceniamy twoje wokalne umiejętności.
Wiesz co, inaczej. Inaczej, ja wywodzę się z innej. Ja nie rapuję, ja nie biorę udziału w rapie, o, wiesz, o rapowaniu. Jest spokojniejszy taki, wiesz. A, przecież na przykład proszę bardzo.
To od razu jak kolega wywołał temat, bo to w sumie ciekawe jest. Ostatnia muzyka na wejście, jaka zabrzmi na Stadionie Narodowym, będzie twoją muzyką. No to właśnie, Czesław Niemen czy Eta Kawkaz?
Czesław Niemen. Czesław Niemen.
Tyle od nas?
Czesław. Tyle, gdzie?
Coś, a może ty chcesz nas o coś zapytać albo coś nam przekazać? O coś powinniśmy zapytać, a nie zapytaliśmy. Potem będzie, że nie znamy się.
Wiesz co, zadam ci parę pytań, ale już tam za rogiem. Dobra?
Dobra.
Mhm.
Czy kwestia nerwicy, o której wspominałeś wielokrotnie, jeszcze ci dokucza, czy jakby już jest to poza tobą?
Sama nerwica już nie, już ona bardzo rzadko się pojawia, to jest jakby ciężki temat w kontekście takim, że nie jest to całkowicie od razu wyleczyć na radę tego, tylko trzeba umieć z tym pracować. No ale to jest już niebo a ziemia, no 95% lepiej, więc gdzieś tam czasami coś, ale ja umiem z tym sobie radzić.
Jest to już, można powiedzieć, poza tobą i wyjdziesz do walki w pełni skoncentrowany, bez żadnej presji z tej strony, której miałeś wcześniej właśnie pod wpływem tej nerwicy i tego, o czym wspominałeś w swojej książce też.
No tak, niestety mówię, nieraz już mówiłem, że mnóstwo walk stoczyłem od 2015 roku, a raczej 80% swoich walk w ciężkim stanie. I wychodząc do walki, same one było dobre, same one było byle jakie, ale musiałem w tym stanie walczyć. Natomiast ostatni gdzieś tam, no bo mijając Soldicia, no, to na własne ryzyko poszedłem na wymianę i też na własne ryzyko wyszedłem po antybiotykach, powiem. Ale tak to jest, czasami się zdarza, na samą własną odpowiedzialność wychodzisz do walki i czasami zawodnik albo ludzie podejmują złe decyzje. Poza tym, mówię, no od 2-3 lat jest już bardzo dobrze.
A czy nie uważasz, że jest to problem, o którym się szerzej powinno mówić, że troszeczkę za mało mówimy na ten temat, wiele ludzi się z tym zmaga?
Z tym się zmagają, myślę, że co trzecia osoba się zmaga, bo to jest nagminne i to jest widoczne, tylko że ludzie o tym nie mówią. Nie wiem, czemu wstydzą się tego, a najgorzej tak naprawdę nie sięgają po pomoc specjalistów. Samemu jest ciężko z tym sobie dać radę, dlatego są narzędzia, są ludzie, którzy pomogą ci w tym, trzeba po prostu iść po to.
Jak to mówią, że nerwica i depresja ma twarz uśmiechu. Czy zgodzisz się z tym?
Tak, to to jest wrażenie, jakbyś gnił w środku, a na zewnątrz udawało, że wszystko kwitnie. Tak to wygląda, dosłownie gnije w środku i to jest straszne.
Z naszej strony życzymy Ci oczywiście zdrówka i wszystkiego co najlepsze.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia w sobotę. Nie?
Tak.
Okej.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.